Siemka, z tej strony MajkoXuCraft, jest ze mną.
Chudy gameplay.
A to jest pierwszy odcinek serii Survivalu na Multiplayer. Sorry.
Dobra. Zawsze od, na początku, nie, bije się drzewo.
Dobra.
Ja biję kurczaka.
No. Ale zadaj Timber Moda.
Co?
Timber Mod. Lol, mam laga.
Nie.
A przez to, że nagrywam.
No ja też. Będę miała lepszą kartę graficzną.
Widzieliście?
Będzie fajnie. Ale to dopiero na święta.
Ej, ja nic zniszczyć nie mogę.
Poczekaj.
Lol.
Teraz?
Teraz mogę chyba.
Możesz?
No, teraz mogę.
A teraz?
Też.
Dobra. Wys- wystarczy, że ci... Dobra.
A teraz już nie mogę. Lol.
Musisz mieć opa. Ja nie mam opa, jakoś biję, lol.
Ja nie mogę.
Czy musisz mieć opa?
Sami widzieliście właśnie filmik ile? Tak około dwanaście i pół minuty i tak około dwanaście i pół minuty do piętnastu.
Do piętnastu minut?
Tak, góra piętnaście minut.
No.
Mamy minutę trzydzieści. Ale budujemy jeden łączny domek czy dwa osobne?
No ja też nic nie... Ja nie mogę położyć, też muszę sobie dać opa.
Widzieliście na nagraniu, że ja nie mogę mieć nic.
Dobra, już ten.
Tak, chudy, budujemy jeden domek czy dwa osobne?
Dwa osobne, ale możemy mieć obok siebie. Ja już zapowiadam, że chcę mieć na górce. W górce.
Ja mogę mieć... <clears throat> Ja chciałem. Chyba z tej serii często odcinki będą się pojawiać.
No. Dzisiaj nagramy chyba dwa.
No, dwa, albo trzy, albo dziesięć. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Ogólnie mam dwadzieścia F P S-ów. Mam lekkie klatki.
No, ja mam sześćdziesiąt, mam takie lagi.
Żadnej... Ej, tutaj nie ma żadnej wyspy stałej.
No, jesteśmy na...
O, tam jest górka. Idę tam. Widzicie ją?
Idę za, idę za tobą.
Mi się renderuje powoli, ale renderuje się. Lol, what?
O! Ale malutka.
Ale góreczka jest. To jest, to jest...
To wiesz co? Ty... Nie.
Ja sobie chyba tutaj zamieszkam.
O ja, ale ładna.
Ładna.
No. Ja sobie tutaj zamieszkam. Malutka! Malutka!
Ej, ja z daleka nie widziałem. Soda.
Mi też dopiero teraz się renderuje, jeszcze się nie wyrenderowała.
To wiesz co, Filip, ja chcę w górce tutaj na przodzie, a ty możesz z tyłu.
A ja chciałem, patrz, zaraz ci pokażę, w którym miejscu.
Ja chcę tak jak J J.
Tu.
Ja chcę tak jak J J.
Ja chcę gdzieś tu już, bo lubię przy wodzie mieszkać.
No ja też, ja chcę tu mieszkać, tak sobie port zrobić ładny. A czekaj, zobaczę jaki teren za górką.
To obok siebie. Bo ja chciałem tutaj zrobić drzwi, patrz.
No ja też. Ja chcę potem...
Tutaj wejście i takie schodki, patrz.
O, węgiel.
Schodki tutaj ładnie by poszły aż dotąd i taki skręt do wody. To obok siebie możemy mieszkać, to ty zrobi. To ja biorę mało magicznego czerwonego kwiatka i on będzie za mnie przy, zawsze przy mnie.
Dużo.
Tak. On prawie jest tak drewna.
Dobra, już wiem, gdzie będę mieszkał.
Gdzieś tam znalazłeś fajne miejsce.
No, zarąbiste znalazłem. Chodź tutaj na chwilę.
Ej, poczekaj. Tylko kilofałkę zrobię, wezmę dirta i idę. O, widzę cię. Nawet fajne.
Ale tam na górze zobacz.
Tutaj chciałeś? To gdzie tam widziałeś?
Tam na górze. Tu, zobacz, tu.
Aha.
Na tym.
W tym. Ale wiszący?
No. Nie, na tej górce.
Aha, ja myślałem, że tam podwiesisz taki domek na bloczkach.
Mm.
Fajnie by to wyglądało. Ale Timber moda trzeba dodać.
Nie chce mi się bawić z Minecraft Forge'em. Ale będę mógł. Znaczy nie wiem, czy jest na multi.
Bo te... działa.
Nie wiadomo.
Dobra, muszę mieć e, dwa na mieczyk i pięć. Dobra. Cztery, pięć.
Ja tu na razie węgiel kopię.
Akurat pewnie ty więcej będziesz no life'ił.
Oczywiście. Tu nic nie ma, ale oświetlę.
Ja najpierw sobie pozbieram itemki, a później ładnie zacznę budować. Bo ja mam talent do budowania, ale muszę mieć dużo surowców na to.
A ja muszę też mieć dużo surowców i muszę mieć, jak to się nazywa, chęć. Pomysł.
Dobra, ale zawsze jak nie, jest mało zwierząt, to je zostawiaj.
No.
Na przykład dwa, chociażby wiesz, o co mi chodzi.
Dobra, przyniesie się skądś.
Idę, muszę szybko to upiec.
No, spoko.
Trochę mięska mi brakuje. Mamy sześć i pół minuty w tym momencie.
No, ja bym mógł nawet w trzydzieści minut nagrywać.
Ja też, ale komu by się chciało takie długie odcinki oglądać.
E?
Lepiej zrobić piętnastominutowe dwa niż jeden.
Nie. Dobra, ja wchodzę na tą górkę. Znaczy, będę musiał jakieś schody zrobić. Ale to pewno z drugiej strony.
Ja tutaj mam jakiś tam w miarę pomysł na ten domek. Ogólnie po odcinku pewnie będę no life i tutaj drzewno zbierał.
No. Ile czasu?
Duuu, ale nagrania?
No.
siedem minut dwadzieścia sześć sekund.
Okej. Masz stoper?
Nie, przecież jak masz e, ten program, w którym nagrywamy, e, to pod F P S-ami jest ten czas ustawiony.
Aha.
Pokazuje się, ile nagrywasz.
Ja nie mam. A pewno ja tobie ustawiłem, nie?
No i mam. To jest dobre. A noc. Ile mam wełny? Idę po jeszcze jedną.
Aha, no, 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 no. Ja tu oświetlam na górze, żeby nic mi się tu nie zrespiło.
Dzisiaj miałem takiego skilla, że y, jedn-, owieczkę na hita niszczyłem dosłownie. <gasps> Szkielet!
O.
Mam trzy serduszka, cztery mięska niecałe.
Już. No to się ratuj. Czekaj. Ja, o, ej, można sobie set home'a zrobić.
Tak?
No.
Fajnie. O, mam trzy pieczone mięska.
Ale prawdopodobnie zmienimy na to, że będzie bez pluginów, bo to tak z pluginami to tak głupio.
Ale to już home może być.
Nie wiem.
Dobra, idę go zabić. Jedną baśkę tam ściągnę.
Ja tu robię norkę na jedną noc.
Ja mam małą norkę, w której najpewniej zamieszkam do końca.
To. Okej.
Chyba wiecie, co chcę zrobić. Później to się do środka przeniesiemy, na, na razie wszystko na zewnątrz. Łóżeczka. A jak ja się położę spać, to będzie dzień?
Ja też bym musiał.
Łe. To idź spać.
Nie mam łóżka.
Nie, ja z-, wystarczy, że ja poszłam spać.
Tak?
No, jest dzień.
O, no.
O, zombie się palący. Edek jest przed moim domkiem, naprawdę.
<laughs>
O, jabłko, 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 moje jabłko. Patrz, jak normalnie ułatwienie sobie życia. <gasps> Wungiel!
Ja tutaj na razie sobie wykopię.
Zauważyłem wungla i biegnę po niego. O, Mandzia zauważyłem. A widzieliście ten odcinek u Mandzia? O, ten yy, z kamerką?
Na modach?
No.
O.
No, no, kurde, a zombie mnie podpalił. Jaki falus różowy. Ale mam dwa mięska.
Ej, to mój węgiel!
Ej, nie, dobra. Wiesz, że po mojej stronie nie ma tutaj, a tu jest dużo surowców.
Ej, ale ja tam przed chwilą kopałem.
Przecież tutaj nic nie było, tu gdzie ja jestem. To był czysto, czysty węgiel tylko. Tutaj jest. Przecież...
Ty, to gdzie to było? Ej, bo ja... Ja tu kopałem.
Nie, tam był po prostu tak... E, tak się zrenderowało.
Obok tego i to zapomniałem zebrać.
Tutaj nic nie było, przecież to było e, jakby nikt nie kopał. To było naturalnie wyrenderowane.
Mhm.
Dobra, ile mamy węgla? trzydzieści cztery węgla, o, to ładnie. Dobra, zabijemy. Tylko... Ile węgla!
No, tam jest dużo.
Przecież tak w pół minuty masz.
Żelazo!
Nie. Taka epicka zatoczka.
Mhm.
Czy te krowy nie dają skóry?
No właśnie, dlatego też chcę na, na bez pluginów. W następnym odcinku już będzie bez pluginów, nie?
No. Mam bron-, mam kupakową wełnę.
Ja mam trzy skóry.
Ja skór zero. A znalazłem owce.
No.
Przecież to jest tyle węgla, przecież to jest tyle...
Aha, i już wiem, co będę nagrywał zamiast Mafii trzy. Zamiast Mafii trzy będę nagrywał Fallouta trójkę.
Wuj.
Znaczy Mafii dwa, zamiast Mafii dwa będę nagrywał Fallouta trzy.
A ja nagrywam tą serię i serię niespodziankę. Chudy, nie mów jaka to. Chudy myśli, myślał, że chyba jestem głupi, y, nagrywając taką serię, ale próbowałem ją samemu i wyszła.
Da się.
No. Chudy wie, o co chodzi. Jeszcze może dzisiaj nagram. O. Nie wiem jak ty, ale ja uwielbiam góry. Góry są piękne. Właśnie i teraz takie pytanie dla was. Czy znaleźliście kiedykolwiek, albo ty chudy, yy, po prostu... Z... Ty, zombie.
No co znaleźć?
Znalazłeś kiedyś biom grzy- grzybowy?
No. Ale tylko chyba dwa razy mi się udało.
Ja chyba raz tylko znalazłem.
Czekajcie, ściszę piosenkę.
A to u ciebie tak gra, myślałem, że u mnie. A zaraz mi kilo pójdzie. To jest ostatni węgiel, który zbieramy. Wiesz, o czym myślałem, jak mówić? W formie pojedynczej. Że zbierzem, ten jak zbieramy, to zbiorę. Wiesz, że tak do widza. Do każdego osobno. Tak jak Blow próbował, ale to mu nie wyszło.
Mhm.
Zabiję krówczaka.
Ciekawe, ile już nagrywamy.
Nagrywamy czternaście minut jedenaście sekund.
No, to tak jeszcze z minutkę, dwie, nie?
No kurde, te zombie się podpalają, jak się palą, to jest głupie.
No.
Idziesz sobie, a tu się palisz.
No.
Mam już cztery wełny, pięć wełny, cztery mięska zombiaków, cztery pork chopy nieupieczone, jeden upieczony, cztery kurczaki, yy, mojego magicznego kwiatka, właśnie glinę idę poszukać. Na doniczkę. Dobra, na razie będę sobie kwiatku rosnął tak. Jak będę miał doniczkę, to wiem, już nawet wiem, jak to zrobić.
Miecz wywaliłem.
Naprawdę. Dobra, to chyba będziemy kończyć ten odcinek.
No.
Dobra, to w takim akcentem pieczenia mięsa żegnam się ja. Narka.
Ja. Siemka.